Witamy Was serdecznie. E, Bardzo Wam dziękujemy za wszystkie kciuki oraz e, subskrypcje naszego kanału. Co prawda te dwa pierwsze odcinki miały dosyć smutny wydźwięk, ale przynajmniej macie okazję poznać, jak w tej chwili wygląda sytuacja w branży. A teraz tak naprawdę chcielibyśmy do, dojść do tego clue, e, w jakim celu ten, ten kanał powstał. Jak dobrze wiecie, podjąłem się próby przejęcia lokalu po mamie. W zasadzie już wszystko wiem jakby od tej strony technicznej, formalnej, jak to prowadzić, ale nie umiem tego najważniejszego, czyli nie umiem gotować. No i teraz będzie dobra okazja, żeby, wiadomo, idzie święta, żeby coś przygotować na wigilijny stół. My już mamy propozycję, którą będziemy przygotowywać i będzie to relacja na żywo i przy okazji będzie możliwość wygrania przez Was pewnych fantów. Jak już wiecie, wystartowaliśmy z naszym nowym projektem, mianowicie Antonińską Piwniczką. Będziecie mogli wygrać między innymi przetwory z karpia, amura i karasia, ale także inne, nad którymi pracujemy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Będzie szło na żywo. Także myślę, że powinno być ciekawie.
Oj, będzie ciekawie.
No. Także dziękujemy za to wszystko do tej pory i do zobaczenia w następnym odcinku.
Kowalscy od kuchni.